Witajcie kochani na kolejnym odcinku Mama i Tata nie z tego świata. Dzisiaj troszeczkę poopowiadam o aktualnej sytuacji, jaka jest, czyli rodziny ukraińskie w polskich domach. Dla niektórych jeszcze aktualna, dla innych już nieaktualna. Otóż chodzi o to, że nagrywam to, które jest dzisiaj, nie pamiętam, 11, tak, 11 lipca 2022. Podaję datę, bo być może ten filmik, drogi widzu, oglądasz za ileś lat. Oby tak było. Mam nadzieję, że takie treści będą na tyle sensowne, że Wam się to będzie do czegoś przydawało. Chodzi o to, że jak dobrze wiecie, wybuchła wojna na Ukrainie. No i była potrzeba, żeby przyjmować ukraińskie rodziny do domów, tak? Do domów, do różnych schronień. I teraz chodzi o to, że jak rozmawiałem z wieloma ludźmi, to niestety jest trochę takich smutnych historii, takich, które no nie są fajne, jeśli chodzi o przyjmowanie tych rodzin. Takie, które źle wpłynęły na relacje, źle wpłynęły na oczekiwania wzajemne. Tu nie będę wchodził w szczegóły, ale generalnie chodzi o to, że takich historii pewnie też gdzieś tam słyszeliście, może sami doświadczyliście jakichś takich negatywnych historii związanych właśnie z przyjęciem rodziny ukraińskiej pod swój dach. Nam akurat w naszym przypadku jest, też przyjęliśmy rodzinę ukraińską, o czym za chwilę opowiem. W naszym przypadku akurat na dobre to wyszło i to jest bardzo dobra historia, niosąca wiele właśnie, myślę, wzajemnych korzyści. <laughs> Znaczy takich, wiecie, w relacji. To jest po prostu dobra historia, zaraz to opowiem. I tak sobie pomyślałem, że jak Czesław Niemen śpiewał ludzi dobrej woli jest więcej, to myślę, że takich historii dobrych jednak jest więcej, tylko że te złe takie, że no te złe po prostu. Bardziej się niosą, tak? Bardziej się opowiada, wiecie, jak ktoś jest oburzony na to, że ci ludzie z Ukrainy mieli takie, a nie inne oczekiwania i to coś tam, coś tam. Tak jak mówiłem, nie będę w to wchodził, nie chcę tego tematu rozwijać, natomiast chcę rozwinąć, przepraszam za tę chwilę, tu jest droga kiepska przez jakiś czas, ale powinno mnie być dobrze słychać. Chcę rozwinąć ten temat tej dobrej historii i mam nadzieję, że u Was też były te dobre historie, że to było przyjęcie rodziny ukraińskiej było dobre i dla Was, i dla nich. I po prostu napiszcie o tym w komentarzach, bo sam jestem ciekaw, ile tego jest, <laughs> tak? Jaki jest wasz oddźwięk, jakie macie doświadczenie. A więc do rzeczy, słuchajcie, jakiś tydzień po wybuchu wojny na Ukrainie, po wybuchu, no po wtargnięciu po prostu Rosjan na Ukrainę, no i tyle. No zaczęły się oczywiście te historie ludzi oczekujących, wiecie, na granicy, matki z dziećmi gdzieś tam czekające ileś godzin, czasem ileś dni w tym zimnie na granicy. No i ja w ogóle do siebie nie przyjmowałem takiej możliwości przyjęcia dzieci, osób dorosłych, całej rodziny, w jakiejkolwiek konfiguracji do nas, do domu, bo i tak no jest nam dość ciasno, tak? Mamy przecież 11 dzieci, razem z nami to jest nas 13 osób. No i wiecie, i to jest po prostu tak, że no, nie ma po prostu możliwości i tyle. Nie ma możliwości przyjęcia dzieci do w ogóle, no to przepraszam, powtarzam się, dobra, się chwilę zamyśliłem i się powtórzyłem. No. Po prostu nie. I tyle, tak? I teraz chodzi o to, że moją żonę bardzo dotknęła ta historia. Te kobiety gdzieś tam z dziećmi stojące, oczekujące. Ona nie mogła spać po nocach. Moja kochana żona się tak tym wzruszała, że bardzo często płakała na widok, czy tam jak słyszała, także czy to też była na dworcu zobaczyć, czy ludzie tam czekają, koczują, że pogadać, coś tam pomóc, no ale mówiłem, że kochani, uspokój się, po prostu mamy dużo swoich dzieci, a mamy dużo tutaj swoich do ogarnięcia i my po prostu nie mamy już możliwości, tak? Nie mamy takiego, wiecie, i miejsca, i miejsca, finansów, w ogóle psychicznego jakiegoś takiego podejścia, to nie ma jak, no przecież mówię, zobacz, jest tyle osób mieszkających samotnie w wielkich domach, przecież mają miejsca, możliwości, mogą przyjąć takie rodziny, no my to po prostu jak i gdzie, tak? Pomimo tego, <laughs> no moja kochana żonka po prostu, no wiecie, emocje, wzruszała się i tak dalej i mówiła, że możemy, ale no to pozostawiała mi tą decyzję. No i tak wiecie, w końcu zacząłem myśleć nad tym, czy to rzeczywiście jest, czy to rzeczywiście nie mamy możliwości. I tutaj ktoś z Was może sobie pomyśleć, że to jest w ogóle idiotyczne w ogóle rozważanie czegoś takiego, tak? Mając 11 dzieci, rozważać, czy jeszcze przyjąć rodzinę ukraińską, a wcale nie mamy pałacu, po prostu wynajmujemy dom, w którym mamy jakieś tam podwójnie, potrójnie dzieci w pokojach są, no i co? No i tak umiarkowanie jest z tym miejscem, nie? No ale zacząłem faktycznie to rozważać i teraz dla tych z Was, których to się wydaje właśnie takie, że w ogóle szalony pomysł i idiotyczny i taki bez sensu i że coś mamy z głową, że przyjęliśmy rodzinę ukraińską, no to po prostu to mówi się trudno. I teraz, wiecie, ja zacząłem to rozważać, zacząłem też pytać Boga na modlitwie. Mówię: Panie Boże, co ty na ten temat myślisz? Co mamy przyjąć czy nie? Bo ja uważam, że nie, że to nie jest dobry pomysł dla naszej rodziny. No i wierzę, że po prostu tak Pan Bóg na modlitwie powiedział, że to jest dobry pomysł, tak, że to będzie wzajemne błogosławieństwo i od nas dla nich, od nich dla nas. No. I też oprócz tego, że tak na modlitwie Pan Bóg mi powiedział, to nie wiem, czy to przez moją rozkminę, czy przez Jego inspirację, uświadomiłem sobie, że tak, że to też jest właśnie no, temat tego kanału, tak? Mama i tata nie z tego świata, czyli też o wychowaniu dzieci na dobrych, sensownych ludzi. Pomyślałem sobie, że tak, że zobaczcie, nam na głowy bomby nie lecą, a wtedy rzeczywiście jeszcze był bombardowany był Kijów.
Nam na głowę bomby nie lecą, nie musimy się chować do schronów, możemy planować jakąś przyszłość, możemy tutaj spokojnie, wiecie, puścić dzieci do szkoły, do przedszkola, na zakupy, na spacer, po prostu nie musimy się obawiać różnych historii z bombą, z rozstrzelaniem. No to jest straszne po prostu, jak sobie pomyślałem, że takie coś, wiecie, że nie mogę wyjść z domu w obawie, przypuścić dziecko w obawie, że ktoś je rozstrzela, no albo porwie, albo gdzieś tam, no to jest w ogóle, nie potrafię sobie wyobrazić tego, nie? No. I tak sobie pomyślałem, że właśnie z wychowawczego punktu widzenia to dobry moment dla dzieci, które naszych, które po prostu też no, dla dobra innych, dla dobra jakiejś rodziny, której jest bardzo, bardzo źle w tym momencie, no może coś oddać swojego, gdzie już i tak nie ma dużo, tak? Nie ma dużo, no głównie chodzi o miejsce, tak? Naszych dzieci, żeby oddały miejsce, oddały pokój dla dobra po prostu innych ludzi. Nauka, wiecie, altruizmu, jakiegoś takiego wsparcia dla innych, nie myślenia tylko o sobie. Takie aspekty rozważałem i uznałem, że to faktycznie jest dobre dla naszej rodziny. No i słuchajcie, zrobiliśmy spotkanie rodzinne o tych właśnie różnych metodach na spotkania rodzinne i takie, co my stosujemy, to też zrobię odcinek. No, ale zrobiliśmy spotkanie rodzinne, pogadaliśmy ze wszystkimi, kto o tym myśli, a ostatecznie, wiecie, dziewczynki poszły dwie dziewczynki do nas do sypialni, Hancia poszła jeszcze do swojej siostry i udostępniliśmy jeden pokój. No, i przyjechali do nas, słuchajcie, rodzina czteroosobowa, czyli babcia, córka i dwoje wnuków. Przyjechali do nas i ten. No i to było takie, wiecie, dziwne uczucie na początku oczywiście, bo obce zupełnie osoby, tak? W ogóle to było tak, że ta dziewczyna, ta mama tych dzieci, czyli córka tej babci napisała rano maila, że są w Poznaniu, no i tam podała numer telefonu. One też miały numer telefonu do nas, no i mówię, no okej, no to zadzwonią pewnie i ten. W sensie, gdyby nie moja cudowna żona się zorientowała, że przecież no tak Trochę głupio, wiecie, i ktoś jedzie do obcego kraju, jeszcze tu się wpraszać komuś do domu, jeszcze dzwonić do tego, hej, hello, przyjmiesz mnie do domu? <laughs> To my powinniśmy wyjść z inicjatywą, tak, i powiedzieć, słuchajcie, zapraszamy was, tutaj jesteście mile widziani i ten. No i żonka do nich zadzwoniła. No i pojawili się u nas w domu. I to jest naprawdę dobry, dobry, dobry czas, bo też te dwójka dzieci no mega się zasymilowały z naszymi dziećmi. Mama tych dzieci i babcia, w zasadzie ta mama teraz już wróciła do Kijowa i tam musiała podjąć, jakby kontynuować pracę, bo inaczej to by ją wyrzucili z pracy. No też taka tam trudna sytuacja, ale generalnie w tej chwili została tylko babcia i wnuczki u nas w domu. I rzeczywiście te dzieci fajnie się zasymilowały, teraz no, pójdą do szkoły, on jest babuszka mówią, także coś na nią mówimy babuszka. No, jest mega pracowita kobieta, pomaga nam, razem gdzieś tam współpracujemy i to jest naprawdę dobry układ, wiecie, taki, że już są u nas ile? 3 miesiące? Trudno, chyba tak, chyba 3 miesiące albo i 4 nawet. Trudno, nie chcę teraz skłamać, no ale wiecie, to dłuższy okres, tak? I wcale nie jest tak, że jak się mówi, że gość jest jak ryba w domu, że po 3 dniach śmierdzi. <laughs> No, ale tu akurat jest naprawdę, naprawdę spoko. Naprawdę te relacje są dobre. My lubimy ich, oni nas lubią. I to jest dobra historia dla wszystkich, wiecie, dla nich, że faktycznie im pomogliśmy, a faktycznie im pomogliśmy tutaj, że mają dobre warunki do życia. Co prawda jest oczywiście u nas, wiecie, dużo hałasu i takiego biegania maluchów i tak dalej, ale widzę, że ostatecznie im to nie przeszkadza, dużo rozmawiamy, już praktycznie po polsku rozmawiamy. Oni mówią do nas ukraińsku, my do nich po polsku i się rozumiemy. I naprawdę jest spoko, nie? No, także tak sobie pomyślałem, że opowiem, bo to jest naprawdę dobra historia. I gdyby ktoś mi miał dzisiaj, gdyby ktoś mi z was zadał pytanie, czy ja polecam coś takiego, to ja nie wiem.
Co bym miał ci odpowiedzieć? Bo to jest tak, że naprawdę to realnie patrząc, to jest duże ryzyko brania pod swój dach obcych osób, tak? <clears throat> Ryzyko, wiecie, no niedogadania się, jakichś tam różnych dziwnych historii, ale po prostu no my akurat, nam się akurat udało, ale to jestem przekonany, że to było rozeznane, że to po prostu Pan Bóg ich dla nas przygotował, tak? Że to nie jest przypadek, że to akurat oni są u nas. No, także jeżeli pytasz Boga i Bóg ci w rozeznaniu mówi takie rzeczy, że przyjmuj rodzinkę z Ukrainy do siebie, to się nie obawiaj, to mówię w ramach świadectwa, że po prostu Bóg się troszczy o nasze wszystkie, o nas się po prostu troszczy i no i tyle. No. Także i tak samo jest dobre wychowawczo właśnie dla naszych dzieci, że one faktycznie, wiecie, coś tam poświęciły, żeby inni mogli lepiej funkcjonować, tak, że to często jest tak, że jeżeli chcemy komuś <clears throat> coś dać, no to my musimy sobie coś zabrać, tak? A i o tym rozmawialiśmy, rozmawiamy, no i to tak naprawdę mam taki pokój, że to jest, że to była bardzo dobra decyzja, bardzo dobra decyzja, że oni są u nas. Przynajmniej na dzisiaj, tak? Nie wiem, jak to się dalej rozwinie, ale wierzę, że tak jak mówiłem, że to jest pobłogosławiona historia, że to po prostu jest jakoś to no, będzie wszystko dobrze, dobrze ułożone, czy wrócą do Kijowa, czy zostaną tutaj, tego nie wiem. No, także tak jak mówiłem, jestem ciekawy... <coughs> Przepraszam. Jestem ciekawy, jakie wy macie historie. Takie, opiszcie proszę te, jakbyście mogli te dobre historie. Te, w których no, jesteście w dobrych relacjach z tymi ludźmi z Ukrainy, bo to nie zawsze, wiecie, się rodzinę przyjmowało, czasami samotne osoby. Opiszcie te dobre historie, bo wierzę, że ich jest więcej, naprawdę. No. Tyle, co chciałem powiedzieć. Także, kochani, do następnego odcinka.
Lajkujcie proszę, co tam jeszcze jest, subskrybujcie, dzwoneczkujcie i tak dalej. O to powinno się prosić, wiecie, jestem początkującym youtuberem. Wiem, że podobno to jest ważne, żeby tam kanał był subskrybowany, dzwoneczkowany i lajkowany. Ale zresztą zrób jak uważasz po prostu, bo no, ja stwierdziłem, że po prostu będę gadał do okienka to, co uważam za słuszne i mam nadzieję, że Ci jest do czegoś to przydatne. Także pamiętajcie, nie poddawajcie się w tworzeniu pięknych, cudownych relacji, cudownych rodzin. Tyle. Do zobaczenia. Pa!